Cześć inwestorzy! Nagrałem dzisiaj dla Was poradnik, w jaki sposób łatwo dodawać całe sektory rynkowe do listy obserwowanych. Jeżeli zastanawiałeś się, jak szybko dodać każdą spółkę z S and P czy W I G do listy obserwowanych, nie klikając jednym po drugim, to ten filmik jest specjalnie dla Ciebie. Zapraszam do oglądania. Przede wszystkim, tak jak zobaczyliście, otwieram sobie nową kartę, e, i przechodzę do skanerów. W skanerach wybieram sobie, tak jak chcecie, możecie sobie, e, czy to E T F-y, czy krypto, forex i tak dalej. My się skupimy na akcjach, także wybieram, e, akcje w skanerze. Teraz, e, tutaj sobie przede wszystkim na samym początku wyczyśćcie sobie filtry, mm, jakie chcecie, żeby pokazały Wam się, e, wszystkie, mm, wszystkie spółki i dajmy na to, że chce, chcecie stworzyć, em, sobie listę wszystkich spółek, które znajdują się w W I G-u. Na samym początku, pierwsze co robimy, wybieramy tutaj Polskę, następnie wybieramy sobie indeks W I G w kolejnym filtrze. Teraz fajnie by było to wszystko posortować, e, i jak widzicie, wybrałem sortuj rosnąco, klikając na symbol. W tym momencie należy z wciśniętym shiftem, e, najpierw klikamy na pierwszą spółkę, która znajduje się na samej górze, następnie schodzimy na sam dół. Niestety kontrol A, e, na ten moment jeszcze nie działa i z wciśniętym lewym shiftem zaznaczamy ostatnią spółkę na naszej liście. Teraz wystarczy tylko stworzyć nową, em, listę obserwującą. E, jak widzicie, ja już mam tutaj listy porobione, ale dajmy na to, stworzymy sobie nową listę, W I G, nowa, W I G nowa lista i mamy, widzicie, czystą listę. W tym momencie wystarczy kliknąć prawym przyciskiem na, e, jakąkolwiek z tych spółek i dodaj wszystkie wybrane do listy obserwowanych. W tym momencie klikamy sobie naszą nową listę i jak widzicie, wszystkie spółki z prawej strony są dodane, od razu posortowane alfabetycznie. W taki sam sposób możecie sobie dodać każdy, e, inny, mm, indeks. Jeżeli, e, tutaj zobaczycie, jakie mamy, mm, indeksy, no, e, indeksów, e, na naszej polskiej giełdzie, możecie sobie wybrać W I G banki, przeglądać banki, nieruchomości, tak, budownictwo, em, czy nawet W I G gry, paliwa, leki. Tak naprawdę każdy z tych indeksów możecie sobie dodać, możecie sobie robić własne kombinacje. Jeżeli chodzi o spółki amerykańskie, dajmy na to, chcecie dodać tylko, e, spółki, e, na przykład z Russella czy z S and P, tak, wybieracie sobie tutaj, to trzeba zresetować, wybrać sobie indeks, dajmy na to S and P pięćset czy, em, setka Nasdaqu, wybieracie sobie, e, indeks S and P pięćset i w taki sam stworzy-, sposób e, najpierw upewniacie się, że są one posortowane alfabetycznie. Jeżeli nie, to możecie to zrobić tutaj wewnątrz, ale, e, na pewno zaoszczędzi Wam to pracy, tak? Czyli wybierając, e, klikając na symbol, rosnąco zaznaczamy od góry, scrollujemy na sam dół, zaznaczając z lewym shiftem wciśniętym, e, lewym przyciskiem myszki ostatnią spółkę, tak? I dodaj wszystkie, em, wszystkie wybrane do listy obserwowanych do danego, em, do na-, do danej, em, watchlisty. To by było na tyle. Mam nadzieję, że, e, komuś się to przyda. Też możecie, e, własną listę, em, zaimportować, tak? Przepraszam, zeksportować. Możecie zimportować, e, listę, także jeżeli ktoś będzie tego potrzebował, e, możecie udostępnić tą listę. E, jeżeli nie chcecie, jeżeli, em, jeżeli jest to komuś potrzebne, ale teraz wiecie przynajmniej, jak to zrobić samemu. Także do usłyszenia, trzymajcie się i cześć.